Witam serdecznie zaproszonych gości oraz Was, koleżanki i koledzy seniorzy. Podzielę tu się taką napisaną refleksją o Dniu Seniora. Ale Dzień Seniora to jest też ten codzienny Dzień Seniora. I o takim mowa. Dzień rozpoczyna wcześnie, kończąc nockę błogą. Kiedy poranne wstają zorze, stara się wstawać prawą nogą, dopóki nią poruszać może. A obowiązków i praw nie ubywa, gdy się ma już sześćdziesiąt plus. Tym bardziej, że teraz nie jest możliwe życie na pełen luz. W cotygodniowym podziale godzin nie ma już miejsca na czas wolny. On przysługiwał, życie dowodzi, jedynie w czasach szkolnych. Pełnienie funkcji babci czy dziadka w życiu wiele radości da ci. Chociaż wiadomo, że nierzadko musisz za tę przyjemność płacić. Teraz podobnie jak rówieśnicy, możesz w swym planie dziennym już zdobywać wiedzę, pamięć ćwiczyć, studiując na U T W. Z wykładów możesz zapamiętać, chorując czasem w ciągu doby, jakie są prawa pacjenta. Każdy ma prawo do choroby. Dobrze jest język obcy umieć, więc angielskiego uczysz się tu. Wreszcie małżonek w pełni zrozumie, kiedy mu powiesz I love you. Młodzi seniorom mogą zazdrościć dobrą znajomość części ciała, że wiedzą, jak rozpoznać ich dolegliwości, jakie lekarstwo na nie działa. Lekarz, apteka, herbatki, ziółka, z tym senior wiele pracy ma. Co dzień rozkłada leki na półkach, segregując je według pór dnia. Zażywa rano, południe też, no i wieczorem, moi mili. I o tym senior dobrze wie, że nie może się pomylić. Wierzy, że nie nadejdą czasy, kiedy pamięć na gorszą się zmienia, że kiedy spotka kolegę z pracy, to nie pamięta jego imienia. Senior szczęśliwy, gdy dzień się kończy, chce, by w kolorach w nocy się śniło.
Więc na dobranoc, gdy zajdzie słońce, obejrzy sobie M jak miłość. Jest powiedzenie, czas to pieniądz, lecz dla seniorów w trzecim wieku stan ich kieszeni prawdziwie ceniąc, to się nie sprawdza na przekór. A czas ucieka, czas szybko płynie, upływu czasu świadomość mamy. I tak godzina po godzinie kolejny dzień zaliczamy. Seniora dzień obchodzą wszędzie, a senior tę świadomość ma, że chyba najlepiej będzie, jeśli by go obchodzić każdego dnia.